Dlaczego nie warto ściągać samemu auto z Korei? Nie masz i nie możesz mieć dostępu ani do aukcji, ani do niektórych portali z autami, takich jak na przykład Encar, które udostępniają pełną historię pojazdu tylko zarejestrowanym użytkownikom. Jeśli próbujesz ściągnąć auto samemu, najpierw trafisz zdecydowanie na pośredników, a być może nawet na tak zwanych naciągaczy.
Do tego dochodzą wszystkie formalności w Korei. Wyrejestrowanie pojazdu, magazynowanie, logistyka i odprawa celna, pierwsze badanie techniczne w kraju, rejestracja w urzędzie. Uwierz mi, nie jest to proste. Nasza firma ma doświadczenie i wie, jak zrobić to bezpiecznie, legalnie i w dobrej cenie. I pamiętaj, cena za nasze usługi jest stałą i niezmienną. Niezależnie, czy kupujesz auto za 10 tysięcy, czy za 100, płacisz tyle samo.
To są uczciwe i przejrzyste zasady naszej firmy.